Witajcie, moi mili. Popatrzcie tylko na to. Pierwsze w tym roku burze już wystrzeliwują w okolicach Kiel, Hamburg, Bremen w Niemczech. To są zafrontowe burze. <clears throat> Ich w najbliższych godzinach powinno przybywać, aczkolwiek na razie ich ubywa, bo po prostu w świecie no warunki nie są jeszcze takie, może tam, a dobra, bo tam do południa miał cin trzymać. Jeśli blokada puści, to już widzę, że wysyp komórek idzie z wybrzeża od Ho- i od Holandii, więc możliwe, że zaczną się na całej linii e, wyładowania. Prawdopodobnie będą na całej linii wyładowania atmosferyczne. Będę raportować, jak coś będzie się działo. Cześć.